I tracą to słowo. I dzisiaj młodzież w Warszawie właściwie w ogromnej mierze już zostawiła Kościół dlatego, że nigdy nie rozumieli słowa dobrej nowiny. To oczywiście też nasza wina, duszpasterzy, bo być może yy, nie potrafiliśmy yy, przekazać dobrej nowiny. Jest to też wina bez wątpienia rodziców, dlatego że być może sami nie przekazali dobrego obrazu Boga, a tylko przekazali młodzieży obraz Boga jakiegoś karzącego, mściwego. I to nie Bóg.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze. Posiane na grunt skalisty oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma korzenia i jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, tak że zostaje bezowocne. Posiane wreszcie na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. Żyjemy w społeczeństwie, które yy, przez wieki, wieki było chrześcijańskie. Wszyscy znamy Ewangelię, ale czy my ją rozumiemy? Dziś bardzo wielu ludzi odchodzi od Kościoła, dlatego że tak naprawdę nigdy nie słyszało dobrej nowiny w Ewangelii. Przychodzi słowo, yy, oni to słowo słyszą, ale go nie rozumieją.
I tracą to słowo. I dzisiaj młodzież w Warszawie właściwie w ogromnej mierze już zostawiła Kościół dlatego, że nigdy nie rozumieli słowa dobrej nowiny. To oczywiście też nasza wina, duszpasterzy, bo być może yy, nie potrafiliśmy yy, przekazać dobrej nowiny. Jest to też wina bez wątpienia rodziców, dlatego że być może sami nie przekazali dobrego obrazu Boga, a tylko przekazali młodzieży obraz Boga jakiegoś karzącego, mściwego. To nie Bóg. Do każdego, kto słucha słowa o Królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły, zabiera to słowo, porywa to słowo z jego serca. Często też słowo pada między ciernie. Mówi Jezus, że posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha, owszem, słowa, ale troski doczesne i iluzja bogactwa zagłuszają to słowo i ono zostaje bezowocne. To znaczy można słyszeć słowo dobrej nowiny, można je rozumieć, można za nim pójść, ale kiedy przychodzi krzyż i kiedy przychodzą trudności, krótko mówiąc, kiedy się nie spełnia nasz życiowy plan, wtedy właśnie tracimy to słowo. I o tym mówi Jezus, i to jest sytuacja ludzi, którzy gorszą się swoją historią, którzy wobec tego, że chcieliby mieć dobre, wygodne życie, są, żyją w pewnej iluzji tego, co daje bogactwo, samowystarczalność. Kiedy przychodzi kryzys, wtedy okazuje się, że to ziarno nie ma siły, żeby się przebić. Ale ja myślę, że Jezus nie opowiadał tej historii o ziarnie po to, żeby kogokolwiek krytykować i żeby podkreślić, jak wielu ludzi po prostu no, słabo tego słowa słucha. Myślę, że Jezus tą przypowieść opowiedział przede wszystkim dlatego, żeby powiedzieć jedną ważną rzecz, że jeżeli słowo dobrej nowiny padnie na żyzną ziemię, to ono zawsze wyda plon.
I ten plon zawsze będzie ileś tam krotny. Bo słowo dobrej nowiny, kiedy pada na glebę naszej duszy i jest podlewane, jest oświetlone wiarą i łaską, zawsze wydaje plon. I myślę, że Jezusowi o to najbardziej chodziło w tej przypowieści. Bo chciał powiedzieć: słuchaj mojego słowa, słuchaj, bądź na nie otwarty, wierz w nie i miej do mnie zaufanie, a przyniesiesz owoc. Przynajmniej trzydzieści razy tyle, co ode mnie dostałeś, przynajmniej sześćdziesiąt razy tyle albo i sto, przyniesiesz owoc. I dlatego, bracia i siostry, odwagi, miejmy zaufanie do Jezusa Chrystusa i do Jego Słowa. Miejmy tą pewność, że On potrafi sprawić, żeby ta dobra nowina w naszym życiu wydała owoce. Żeby w naszym życiu było rzeczywiście owocne zmartwychwstanie Jezusa, Jego zwycięstwo nad śmiercią, Jego życie, Jego łaska, Jego yy, moc, która w naszym życiu przynosi wiele, wiele owocu.